Dzień dobry, Jan Piński. Witam na jednym z zapasowych kanałów. Przypominam, że jesteśmy zawieszeni do czwartku. W czwartek wracamy z Tomkiem, a do tego czasu nadajemy na tych mniejszych kanałach. Jest cisza wyborcza, w związku z tym publikujemy jedynie materiały historyczne albo niezwiązane z wyborami. Chciałbym teraz Państwu przypomnieć historię z września 1999 roku. Dokładniej z 99 roku po prostu, gdy rosyjskie służby specjalne zorganizowały krwawe zamachy, które wyniosły Władimira Putina, wówczas mało znanego polityka, do władzy. Wówczas w Moskwie, Bujnaksku, w Wołgodońsku zginęło w wybuchach 311 osób, mieszkańców wielorodzinnych, postkomunistycznych blokowisk. Był to pretekst do tak zwanej II wojny czeczeńskiej, wojny, która wyniosła na stanowisko prezydenta mało znanego urzędnika Władimira Putina na stanowisko prezydenta całej Rosji. On się później stał faktycznym dyktatorem kraju, którego zakres władzy dziś bardziej przypomina cara samowładcę niż demokratycznie wybraną głowę państwa. Te zamachy miały na celu wywołanie poczucia zagrożenia wśród Rosjan, żeby się skupili wokół silnych ludzi, którzy gwarantują spokój. Z bałaganu, który panuje w Rosji, wszyscy się śmieją. Nie inaczej było tym razem. Po czterech udanych zamachach 22 września kolejny w Riazaniu udaremniono. Złapano również sprawców, a tymi okazali się funkcjonariusze rosyjskiej Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Zatrzymanych jednak wypuszczono, a udaremniony zamach nazwano ćwiczeniami. Dziennikarze i politycy nie odpuszczali. W 2002 roku zbiegły do Wielkiej Brytanii były pułkownik Federalnej Służby Bezpieczeństwa Aleksander Litwinienko. Napisał wspólnie z innym dysydentem, Jurijem Felsztyńskim, książkę FSB wysadza Rosję. W tym samym roku powstał również film dokumentalny o tym samym tytule. Litwinienko za swoją odwagę w demaskowaniu zbrodni nowych rządzących na Kremlu zapłacił najwyższą cenę. Na jesieni 2006 roku został na oczach całego świata otruty radioaktywnym polonem 210. Śmierć nastąpiła w męczarniach 23 listopada 2006 roku po 23 dniach leczenia, które nie mogło zapobiec okrutnej śmierci. Litwinienko dosłownie rozpadał się na oczach setek milionów ludzi, stając się dowodem na bezwzględność obecnego prezydenta Rosji. Po latach wiadomo, że w akcji wywołania wojny w Czeczenii oprócz FSB realizującej swój plan, który podobno miał kryptonim Hiroshima, uczestniczyły także służby wojskowe rosyjskie, GRU, Główny Zarząd Wywiadu, które na własną rękę podgrzewały sytuację. Fakt, iż dzisiaj, można powiedzieć, 24 lata po tych wydarzeniach zamachowcy nie tylko nie są ukarani, ale piastują najwyższe stanowiska w Rosji, jest tylko smutnym komentarzem do rzeczywistości. Człowiek, który był wówczas szefem FSB, Nikołaj Patruszew, jest wymieniany w gronie następców Putina, jest mniej więcej jego równolatkiem, dokładnie jest młodszy o rok, natomiast jego synowie są we władzach i stanowią część establishmentu. Putin został premierem 8 sierpnia 1999 roku. Nie był bynajmniej wcale faworytem do objęcia funkcji przyszłego następcy schorowanego Borysa Jelcyna. Paradoksalnie nominację zawdzięczał swojej słabości. Jeden z wszechwładnych oligarchów, który forsował go na to stanowisko, Borys Bierezowski, wybrał Putina, ponieważ uznał, że będzie go najłatwiej kontrolować. Trudno w najnowszej historii, ogólnie w ogóle w historii, o większą pomyłkę w ocenie charakterów. Bierezowski zmarł 23 marca 2013 roku, ponad 10 lat temu, w tajemniczych okolicznościach w Sunninghill w Wielkiej Brytanii, będąc od 12 lat na przymusowej banicji z Rosji. Samobójstwo, które rzekomo Bierezowski miał popełnić, było na tyle nieprzekonujące, że nie uwierzył w nie ani koroner, ani rodzina i przyjaciele zubożałego pod koniec życia rosyjskiego oligarchy. Bierezowski podczas swojej przymusowej emigracji sponsorował Litwinienkę i innych dysydentów. I jest mało prawdopodobne, i to warto podkreślić, że nie był wtajemniczony w 1999 roku w akcję, dzięki której Putin miał się stać zbawcą narodów. Wiele wskazuje, że próbował się po prostu wpisać w ten plan i jego banicja to była po prostu kara za to, że próbował zachować niezależność i kontrolę nad Putinem. Plan Hiroshima przygotowywano już w kwietniu 1999 roku. Putin był wtedy szefem Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Zakładał on wywołanie małej zwycięskiej wojny, która podbudowuje morale społeczeństwa, które było zmęczone 8 latami chaosu od upadku Związku Sowieckiego w 1991 roku. To jest jeden z powodów, dla których demokracja w Rosji nie zadziałała, dlatego że ta demokracja, którą próbowano budować, chaos, korupcja, rosnąca przestępczość zostały przedstawione Rosjanom właśnie jako demokracja. W związku z tym nikt nie płakał po tym, jak ona zniknęła. Operacją dowodził jeden z najbliższych współpracowników Putina, o którym wspominałem, jego następca na stanowisku szefa FSB Nikołaj Patruszew. Pełnię wiedzy miał jeszcze szef Departamentu Walki z Terroryzmem FSB, generał Gierman Ugriumow. Do akcji zaangażowano 4 agentów FSB na początku. Na ich potrzeby jako cel wyznaczono skompromitowanie Republiki Czeczeńskiej, aby zapobiec międzynarodowemu uznaniu jej niepodległości. Czeczenia bowiem po wojnie w latach 1994-96 była faktycznie niezależnym krajem od Rosji. Jedyne, czego brakowało jej do tego statusu, to było uznanie na forum międzynarodowym. Tajny oddział K-20 rozpoczął pozyskiwanie Czeczenów i Czeczenki do specjalnego komanda, które miało porywać i mordować obcokrajowców. Werbowano klasycznie, a więc jednym płacono wolnością, wyjściem z więzienia, innym płacono pieniędzmi, a jeszcze innych szantażowano wyrządzeniem krzywdy najbliższym. W czerwcu 1999 roku podjęto decyzję, że oprócz działań wymierzonych w obcokrajowców trzeba uzyskać wrogość zwykłych Rosjan. Decyzja do Czeczenii. Decyzja zapadła o tym, że konieczne będą ofiary wśród zwykłych ludzi, czyli zabicie własnych obywateli. W Rosji jak to w Rosji, nie wszystko może pójść zgodnie z planem. Gdy 4 września 1999 roku w Bujnaksk, w sąsiadującej z Czeczenią Republice Autonomicznej Dagestan, doszło do wybuchu ciężarówki z materiałami wybuchowymi zaparkowanymi pod budynkiem, w którym kwaterowali rosyjscy żołnierze, to na Łubiance, siedzibie Federalnej Służby Bezpieczeństwa, wcześniejszej siedzibie KGB, słynnej na cały świat, wszyscy byli w szoku. Nie dlatego, że zginęły 64 osoby, tylko dlatego, że tego akurat zamachu nie zorganizowało FSB. No i błyskawicznie ustalono, że była to robota 14 zarządu GRU, czyli tak wspomniany Główny Zarząd Wywiadu, główne czy wojskowe służby specjalne, a operacją dowodził osobiście utytułowany spec od tego typu operacji generał Nikołaj Kostieczko. Przesłuchiwany osobiście, to też jest ważne, przez Putina, Kostieczko tłumaczył się, że do zamachu doszło za zgodą Kremla. Precyzyjnie wskazał, że ten Kreml uosabiał dla niego Borys Bierezowski. Tak, tak, ten sam, który później bolał nad tym, że w Rosji nie ma demokracji, to jest ten sam facet, który po prostu zorganizował zamach, w którym zginęło 64 osoby. W ten sposób promotor Putina chciał pokazać, że to on kontroluje sytuację i pociąga za wszystkie sznurki. Ta pewność siebie za kilkanaście miesięcy zmusiła go do ucieczki z Rosji, ukrywania się do końca życia, jak widać nieskutecznie.
Jak widać, też nie jest to postać, którą należy specjalnie żałować. Putin kazał GRU zakończyć swój udział w tej operacji, dlatego jeszcze tego samego dnia przez przypadek odkryto 2 tony materiałów wybuchowych umieszczone w innej ciężarówce na parkingu obok szpitala i budynków mieszkalnych. Dalszą częścią operacji zajęło się już zgodnie z planem FSB. 9 września ponad 400 kg materiałów wybuchowych kompletnie zniszczyło 9-piętrowy blok w Moskwie. Zginęło 106 osób, a ponad 690 zostało rannych. 13 września 1999 roku wyleciał w powietrze 8-piętrowy budynek mieszkalny w Rosji przy ulicy Kaszyrskoje Szosy w południowej części Moskwy. Zginęły 124 osoby, a 7 zostało rannych. 16 września 1999 roku doszło do wybuchu przed 9-piętrowym blokiem mieszkalnym w Wołgodońsku w południowej Rosji. Tym razem zginęło 17 ludzi. Mała zwycięska wojna była prawie gotowa. Ja wtedy przebywałem w Moskwie, miałem możliwość patrzenia, jak te zamachy wywierały wpływ na zwykłych ludzi. Oni byli przerażeni, po prostu biegli i skupiali się wokół Putina. Dla nich Putin był po prostu rozwiązaniem, dla nich Putin był człowiekiem, który skończy ten chaos, do którego doprowadziły demokratyczne rzekomo rządy Putina. Rosjanie chcieli też zemsty, chcieli odpłaty. Kilka dni po zamachach Putin wygłosił swój kultowy do dziś tekst. Będziemy ścigać terrorystów wszędzie, jak na lotnisku i złapiemy to na lotnisku. I wybaczcie, presticie po rosyjsku, jak zatłuczemy ich nawet w wychodkach, jeżeli tam ich dopadniemy, obiecywał. A ludzie czuli, że to jest silny człowiek na trudne czasy. No ale chwilę później zdarzyło się coś, co sprawiło, że operacja Hiroshima stała się znana na cały świat. W PRL była popularna anegdota, w której opowiadano sobie o Leonidzie Breżniewie, który miał narzekać na istnienie różnych sfer czasowych, bo dzwonił do kolegi, a potem ten już miał urodziny. Dzwonił z kondolencjami do Watykanu z powodu zamachu na papieża Jana Pawła II, tylko że, uwaga, papież jeszcze był zdrów. 13 września po zamachu w Moskwie zwołano zamknięte posiedzenie Dumy. Duma to jest taki odpowiednik polskiego Sejmu. Szefem tych obrad, jak i całej Dumy, był polityk Komunistycznej Partii Rosji, w Rosji oczywiście legalnej, Gennadij Sielezniow. W trakcie posiedzenia otrzymał on kartkę z informacją, którą przeczytał zebranym deputowanym. Dzisiaj w nocy wysadzono dom mieszkalny w Wołgodońsku.
Ci ludzie szybko ustalili przy pomocy dziennikarzy, że nic takiego nie miało miejsca. Problem zaczął się, gdy 3 dni później, 16 września, budynek mieszkalny w Wołgodońsku naprawdę wyleciał w powietrze. Sprawą musiała się zająć prokuratura, ale szybko umorzyła śledztwo, stwierdzając, że Sielezniow miał na miejscu wybuch granatu, do którego rzeczywiście doszło tego dnia w tym mieście. Problem w tym, że w tym wybuchu tego granatu nikt nie zginął. Czy szef Dumy, taki marszałek polskiego Sejmu, miał bez takiego błahego powodu przerywać posiedzenie Izby Parlamentu? Raczej nie ma mowy o pomyłce. Według naszych informacji to Borys Bierezowski chciał wówczas pokazać Putinowi, który zaraz miał występować w Dumie, że jego plany nie są tajemnicą, tylko są doskonale znane. Putin spokojnie jednak wystąpił. Zażądał zwiększenia w parlamencie, zażądał zwiększenia uprawnień Federalnej Służby Bezpieczeństwa. W tamtym czasie Putin nie miał bynajmniej w pełni władzy jako premier i zwiększenie roli FSB dawało mu większe szanse na końcowy sukces w walce z konkurentami politycznymi, w walce o zwycięstwo w wyborach. Jeszcze wtedy istniały w Rosji demokratyczne instytucje. Nie było demokracji. Pamiętajcie Państwo, demokratyczne instytucje nie oznaczają demokracji. Putin zażądał również licencji na zabijanie terrorystów w Czeczenii. Według jego słów ta republika zmieniła się w jeden wielki obóz treningowy dla terrorystów. Jego recepta była prosta. Aby skończyć z nimi działanie, potrzebne są specjalne prawa dla władzy, która będzie umiała ich wykorzystać. W większych Rosji w miastach wybuchła panika. Na każdym osiedlu było minimum 3 funkcjonariuszy. Ponieważ takiej liczby nie było, to ściągano posiłki z wiejskich regionów. Ja między innymi musiałem się na przykład dokładnie ogolić, żeby po prostu w żaden sposób nie można mnie było wziąć za ciemnego człowieka z Kaukazu, ponieważ no, pojawiło się w Rosji wtedy po prostu w Moskwie gigantycznie dużo ludzi w mundurach. Takim obrazkiem, który pamiętam, byli ludzie, którzy mieli niedopasowane mundury, w którym brzuchy im się wylewały z za ciasnych mundurów, ponieważ nie było milicyjnych mundurów już na ich gabaryty, a ściągano ich bardzo pośpiesznie. Ten efekt był komiczny. Właśnie zapamiętałem tych policjantów, milicjantów, bo to jeszcze milicja była wtedy, którzy po prostu nie pasowali do mundurów, które im wydano, bo w ogóle nie byli milicjantami, byli tam, ewentualnie byli tymi milicjantami na prowincji, którzy posiadali jakieś inne, może byli jakimiś z innych służb.
I tej historii właśnie prowadziło polowanie na ludzi z kaukaską urodą. W Moskwie na przykład zatrzymano dwóch Czeczenów, którzy mieli ślady heksogenu. To jest substancja wybuchowa używana w zamachach. Potem okazało się, że zgarnięto ich wprost z farbiarni, gdzie wiadomo było, że będą go używać. Władze szczuły w ten sposób na Czeczeńców bez żadnych skrupułów. Ktoś jednak przedobrzył i popełnił błąd. Błąd, który zawalił całą tą operację, pokazując cynizm i bezwzględność Putina. Putina, który nie waha się nawet mordować własnych obywateli, już nie wspominając o ich zastraszaniu, aby przekonać ich do tego, że należy na niego głosować. 22 września 1999 roku pojawił się zamach, którego nie było. Zamach w Riazaniu. Uczuleni przez media mieszkańcy bloku, jeden z nich zauważył stojący pod domem, jak po prostu stojąc pod domem, w którym mieszkał, dwoje nieznanych ludzi wnosiło do piwnicy ciężkie worki. O tym zawiadomił milicję, ponieważ tandetnie przemalowana rejestracja samochodu przebijała stary moskiewski numer. Dzięki jego czujności ewakuowano błyskawicznie mieszkańców. W workach znaleziono materiały wybuchowe. Rozpoczęto blokadę dróg i polowanie na tych, co zostawili materiały. W jednej z podsłuchanych i nagranych niechcący podobno przez Nadieżdę Juchanową rozmów międzymiastowych rozmówca, jak się okazało, z siedziby FSB w Moskwie, ostrzegał swojego rozmówcę przed milicyjnymi patrolami. Jedźcie pojedynczo, przy drogach są wszędzie patrole. W pościg za terrorystami ruszyło ponad 1000 milicjantów, funkcjonariuszy FSB i wszystkich służb, jakie były pod ręką. Szef riazańskiej FSB, generał Aleksander Siergiejew, mówił o cudzie i nowych narodzinach dla setek ludzi. Gratulował mieszkańcom czujności. Terroryści, którymi byli tak naprawdę oficerowie FSB, musieli się schować, ale dzięki podsłuchanym rozmowom namierzono ich siedzibę. Poinformowano centralę, że są oni otoczeni i zaraz nastąpi ich zatrzymanie. Centrala FSB nie miała wyjścia. Szef FSB Nikołaj Patruszew zażądał dostępu do telewizji i ogłosił, że w Riazaniu miały miejsce ćwiczenia koordynowane przez centralę, której celem było sprawdzenie gotowości lokalnego oddziału do odparcia terrorystów. Obecność materiałów wybuchowych, uwaga, i teraz to jest najlepsze. Obecność materiałów wybuchowych w pierwszym badaniu tego, co znaleziono, zwalono na zanieczyszczenie sprzętu i FSB ogłosiła, że, uwaga, wyciągnięto cukier. I teraz najlepsze. Następnie podano, że próbowano wysadzić ten cukier i ów cukier nie wybuchł. No i drodzy Państwo, no konia z rzędem, kto mi powie, po co wysadzać znaleziony rzekomo cukier, znaczy znaleziony cukier, który był wiadomo, że jest cukrem, no bo były ćwiczenia, to po co go wysadzać na tym, próbować wysadzić na poligonie?
Prokuratura wszczęła śledztwo, ale podobnie jak w wypadku objawienia profetycznego Gennadija Selezniowa, który mówił o wybuchu w jednym z miast, wtedy przerywając jako marszałek rosyjskiego parlamentu, przerywając obrady, umorzyła sprawę w kwietniu 2000 roku. FSB nie dostarczyła śledczym żadnych informacji o ćwiczeniach. Wiadomo było, że owe ćwiczenia nie miały żadnej podstawy prawnej ani dokumentacji wymaganej prawem. Podłożenie 22 września atrapy ładunku wybuchowego w Riazaniu było elementem ćwiczeń międzyregionalnych. Wiadomość ta zaskoczyła nas, bo opublikowano ją wtedy, gdy funkcjonariusze lokalnego oddziału FSB ustalili miejsce pobytu podejrzanych i chcieli ich zatrzymać. Głosił komunikat miejscowego FSB, dobitnie pokazujący prawdziwe oblicze ćwiczeń. Deputowani oczywiście nie zgodzili się powołać, deputowani, czyli odpowiednik polskich posłów, nie zgodzili się powołać parlamentarnej komisji śledczej w sprawie zamachów z września 1999 roku. Mimo braku zamachów w Riazaniu Putin kontynuował wcześniej przyjętą strategię. 23 września rosyjskie samoloty zaatakowały Czeczenię, a nowa wojna stała się faktem. 1 października granice tej republiki nieuznawanej przez Rosję, oni ją uznawali za część Federacji Rosyjskiej. Dzisiaj jest ona rządzona przez takiego atrapę Kadyrowa, proputinowskiego Czeczena, okrutnego mafiozy, przestępcy, zwyrodnialca, który zresztą pojawiał się podczas wojny na Ukrainie, rzekomo dowodząc. Faktycznie on nie podjeżdżał, nie pojawił się na linii frontu, tylko po prostu brał udział w jakimś tam teatrzyku. Wiedza na temat prawdziwego tła zamachu w Moskwie była groźna dla zdrowia. Uciszono w tej sprawie kilka na zawsze, czyli zamordowano kilkanaście osób. Najbardziej znaną ofiarą zemstą Kremla jest wspomniany przeze mnie Aleksander Litwinienko, zgładzony w listopadzie 2006 roku. Władimir Dołwow i Siergiej Juszenkow, deputowani do rosyjskiego parlamentu Dumy Państwowej, przewozili taśmy z filmem dokumentalnym FSB wysadza Rosję, opartym na wątkach naszej książki. Obaj zostali zastrzeleni. Dołwow 21 sierpnia 2002 roku, a Juszczenkow 17 kwietnia 2003 roku. Jurij Szczekocin, również deputowany do rosyjskiego parlamentu oraz zastępca redaktora naczelnego dziennika Nowa Gazeta, tego samego, dla którego pracowała zamordowana później Anna Politkowska, został otruty. Przez jakiś czas żył w stanie śpiączki. Zmarł 3 lipca 2003 roku. W czerwcu 2001 roku spotkałem się z nim w Zagrzebiu i przekazałem mu rękopis Wysadzić Rosję, który miał być opublikować w swojej gazecie. Władimir Pribyłowski, współautor Zabójców razem z Jurijem Felsztyńskim książki Korporacja Zabójców, zmarł 13 stycznia 2016 roku oficjalnie na zawał serca. No to opowiadał Aleksander Litwinienko.
Więcej szczęścia miał Michaił Iwanowicz Triepaszkin, prawnik i były oficer FSB. Po zamachach bombowych wziął udział w niezależnym od władz śledztwie. Wynajęły go dwie siostry, których matka zginęła w zamachu. Formalnie jako oskarżyciela posiłkowego dwóch Czeczeńców oskarżonych o transportowanie ładunków wybuchowych przed zamachem. Analizując akta, Triepaszkin odkrył, że usunięto z nich rysopis podejrzanego numer 1, którym okazał się jego dawny kolega z FSB. Był rok 2003 i odkrycia Triepaszkiny były bardzo niebezpieczne. 22 października, na tydzień przed przesłuchaniami 2003 roku, do jego samochodu podrzucono broń, za której nielegalne posiadanie go aresztowano, gdy moskiewski sąd apelacyjny odrzucił zarzut posiadania broni. To na Triepaszkina, uwaga, skazano tajnym wyrokiem sądu wojskowego za lata ujawnienia tajemnic państwowych, bez procesu, bez niczego. 30 listopada 2007 roku Triepaszkin wyszedł na wolność po latach szykan i więzień dzięki presji międzynarodowej. Chociaż działał później w opozycji, to już kwestią zamachów się nie zajmował. Nawet obecnie otwarci krytycy Kremla, na przykład Michał Zygar w takiej książce Wszyscy ludzie Kremla, opublikowanej parę lat temu, nie odważał się już poddać publicznie odpowiedzialności, wątpliwość odpowiedzialności Czeczeńców za zamachy w Moskwie. Co ciekawe, dział FSB i SWR-u, czyli tak wspólnie stanowiący całość dawnego KGB, kolportuje informację, że prawda o odpowiedzialności Putina i rosyjskich służb za zamachy w 1999 roku jest po prostu teorią spiskową, która tak samo obarcza na przykład za zamachy na World Trade Center w 2011 roku CIA i lobby naftowe. Szanowni Państwo, to jest uniwersalny mechanizm, w jaki sposób zdobywa się po prostu poparcie ludzi, zastraszając ich i sprawiając, żeby się bali i żeby szukali po prostu opieki. I strach jest po prostu przyjacielem dyktatorów. Szanowni Państwo, pozwolę sobie na koniec polecić historię na weekend. To jest magazyn, którego jestem wydawcą, jednym z autorów. Jest w sprzedaży do 18 października. Naprawdę warto dowiedzieć się paru ciekawych rzeczy. Jak widać Państwo z tego materiału, historia jest bardzo kształcąca i pozwala rozumieć po prostu więcej. W tym numerze jest na przykład mój materiał o powstaniu, które nie wybuchło w 1877 roku. Powstaniu, które by przeszło do historii jako powstanie lipcowe. Polacy wzięli pieniądze od Anglików, założyli nawet rząd narodowy w Wiedniu, ale w ostatniej chwili ktoś się opamiętał i odwołał powstanie, dzięki czemu nie zginęli Polacy. A po co Anglikom było polskie powstanie? A bo od kwietnia 1877 roku Rosjanie atakowali Turcję, prowadzili wojnę z Turcją i polską krwią Anglicy chcieli odciągnąć Rosję od walki z Turkami, o to, żeby nie musieli wydawać własnych pieniędzy i nie musieli marnować krwi i wysiłku własnych żołnierzy, żeby bronić swojego sojusznika. Historia na weekend w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Do 18 października można ją jeszcze kupić. Polecam, bo naprawdę warto. Do zobaczenia.